No.
Teraz mam pedofila na tapecie.
A jak ją oceniasz?
Fajne, co? Kogo? Ją?
No.
8 na 10, ładny uśmiech, ma duże cycki, jest.
I nic mnie tak nie leczy jak to. I nic mnie tak nie leczy jak to. I nic mnie tak nie leczy jak to. I nic mnie tak nie leczy.
Zabijam.
Zabiłeś?
Chcemy dla mnie? Katka.
Zabijam.
Katka, masz coś dla mnie?
Ja pierdolę.
Gotowy potek, bo ja mogę solnąć tanio.
Zabijam.
Ty daj mi mleko lepiej, a nie. Nice. Ja im zarałem chyba. Ile Trident kosztuje?
Zabijam.
Znowu?
Dwóch.